Teraz sobie pomówmy o osobach najwybitniejszych tego świata, które osiągają sukces. Jak myślicie o tych panach? Jakie poziomy świadomości wam nasuwają się na myśli? Mohamed Ali. Ktoś oglądał jakieś materiały i tak dalej? No i co, z czym ci się kojarzy?
I'm the greatest.
Szczególnie z oświeceniem, nie? Jeśli chodzi o te.
No i teraz się zaczniemy tym bawić, no.
No, chciał każdemu udowodnić, że będzie najlepszym.
Mohamed?
Odwaga, duma, trochę rozumku mało,
Żądza?
żądza,
Ochota.
ochota, bo zapierdzielał. Taki mikser.
Mhm. Michael.
Michael Phelps.
Mega ochota, bo tytanem pracy.
Na pewno ochota, no.
A też chyba rozum.
Tak.
Też już rozum na pewno większy od tutaj mi się wydaje. Chociaż cholera wie jak z tym, bo tam i filozofem był i to. Też w innych obszarach był jego rozum rozwinięty. Co jeszcze? Jakbyście go przeanalizowali, bardzo dużo spokoju. On miał później depresję, tam były problemy, ale on jako gościu jest bardzo spokojny. Spokojnie mówi. On nie wydatkuje dużo energii. Osoby, które nie wydatkują dużo energii, mają dużo energii. <laughs> Wiecie, czyli jakby on był nerwowym pływakiem, to on by w życiu tyle kilometrów nie był w stanie przepływać. Nierealne. Bolcik, znacie? Z czym się kojarzy? Z jakimi wibracjami?
<laughs> Z radością.
Ochota, radość, odwaga na pewno gdzieś tam. Michał Malitowski, ośmiokrotny mistrz świata w tańcach latynoamerykańskich, legenda w tym klimacie. No, zdjęcie podpowiada, nie musicie znać gościa.
Radość, tak.
O, jest radość i bardzo rozbudowany rozum. Bardzo. Conor McGregor?
Odwaga.
Żądza.
Żądza jak 150.
Mhm.
Rozum bardzo rozwinięty. Ochota bardzo rozwinięta. Elementy pokoju, elementy radości. Taki nowoczesny wojownik, można powiedzieć. Ronaldo.
Ochota.
Ochota, dalej.
Duma?
Też elementy dumy, tak. Kto jeszcze powiedział? Odwaga. Miłość.
Na pewno.
Też jest bardzo rodzinny, bardzo za swoim dzieckiem. Ma rozbudowaną bardzo miłość.
No i rozum na pewno.
Rozum ma rozbudowany profesjonalizm, cały jego nie wynika z przypadku. A.
Kobe.
Kobe, tytan pracy, bardzo rozbudowany rozum, bardzo rozbudowana ochota.
Mhm.
Tu mamy fajne porównanie. Jakbyście teraz oglądali, jak Djoko wygrał Australię. Po wygraniu Australii powiedział, że jego jedną z filozofii jest nic nie oczekuj, a wszystko otrzymasz.
Miej wyjebane, a będziesz
Tak, w skrócie, nie? I teraz to mówi gościu, co wygrywa Australian Open, że to jest jego filozofia. I teraz, to ja chcę, a ja nie mam? A on ma wyjebane i ma? Nie pasuje mi to. I teraz tak to działa, że jak pozostawiamy coś, mamy luz, to tam jest obfitość energii. Jak mamy prąd, to jest trudniejsze, bo się wyczerpujemy i nie mamy tej siły do działania. Nadal, vamos! Jakbyście zobaczyli, jak oni walczyli 5 lat temu, 7 lat temu, to tam było co piłkę i come on! I do wszystkich aaa! A teraz ten się nie odzywa słowem. Jest spokój. Ten dalej trochę pompuje. Dalej jest trochę pompa. Dlatego ten coraz więcej wygrywa. Ma więcej siły w całym sezonie. Znamy tego pana, nie? Nie przez przypadek tu się znalazł. A co u niego wygrało?
Żądza?
Żądza. No, co jeszcze się wam kojarzy?
Z Mike'iem.
Złość.
Złość na pewno.
Ochota, bo zapierdzielał. Koniec. Gdyby Tyson nie miał trenera, który miał bardzo rozbudowany rozum, co on by osiągnął?
No nic.
Nic. Jak jego trener umarł, jak szybko 100 milionów dolarów rozwalił? Szybko. Tak jak szybko bił. Był głupi, dlatego w innych obszarach nie był w stanie osiągać sukcesów. Nie miał wiedzy. I teraz Federer,
To wiedza, rozum na pewno.
mega rozbudowany rozum, bardzo rozbudowana ochota, która i tak bardzo bardziej bazuje na fundamencie rozumu i spokój ultra. Ultra spokój. To nie jest chcę być najlepszy. I am the greatness. To jest dobre. To jest duma. To działa. Jak jeszcze ją napędza ochota, super. Ale to jest przyszłość. To są ludzie, wojownicy przyszłości, gdzie jest spokój.
Jak uprawiacie jakikolwiek sport, tym stanem doskonałości nie jest a, come on, jedziemy, tylko to jest tam, gdzie jest bezwysiłkowo, tam, gdzie jest lekko, tam, gdzie jest to coś, a to jest w luzie, w jakimś spięciu. I można osiągnąć sukces na złości, ale rozbite życie, ciężkie, trudne. Ja bym tak nie chciał. To ja wolę sobie na medytacji i braku interpretacji doświadczać życia, chodzić i patrzeć, jakie to wszystko jest piękne. Niż w kółko się wkurzać i komuś coś udowadniać. Masakra, nie? I teraz dlatego ludzie osiągają niesamowite sukcesy, na przykład żądzą, chcą być bogaci, ale jak tam nie ma rozumu, ale jak tam nie ma miłości, ale jak tam nie ma radości, to oni są wtedy ultra nieszczęśliwi, bo sama żądza nie doprowadzi was do szczęścia. To jest nierealne, nie ta wibracja. Znowu mikrofalówka i telefon. Nie ta wibracja na takie rzeczy.